Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie po weekendzie. Weekend był słoneczny, pogodny. Mam nadzieję więc, że udało Wam się naładować Wasze baterie, że możecie wystartować w dzisiejszy dzień pełni pozytywnej energii, optymistyczni. Ja chciałabym dorzucić jeszcze garść inspiracji. Spotykamy się już dwunasty raz i wiecie, jak wygląda formuła tych naszych poranków. Czytam cytat, który znajduje się na karcie afirmacji i krótko go komentuję. I zachęcam Was do tego, żebyście również znaleźli chwilę czasu podczas każdego dnia, żeby odnieść się do tego cytatu, żeby się zastanowić, co on dla Was oznacza, jak możecie go przenieść do swojego życia. I objęli refleksją, czy chcecie w ogóle dokonać jakichś zmian pod wpływem tego cytatu, który usłyszycie. Dzisiejsza karta zawiera takie zdanie. Every day you can learn something new. Każdego dnia możesz nauczyć się czegoś nowego. Czy kiedykolwiek jest niewłaściwy moment na to, żeby się czegoś nauczyć? Nie. Każdego dnia możemy wynieść dla siebie jakąś lekcję. Możemy przyjrzeć się temu, co w danym dniu nam się wydarzyło, co nam się udało, co nam poszło dobrze, ale także zobaczyć i przyjrzeć się temu, co nie wyszło po naszej myśli. Możemy się przyjrzeć naszej porażce, możemy się przyjrzeć naszemu błędowi. I jeżeli będziemy podchodzić do tych naszych błędów i porażek z takim przekonaniem, że to nie jest koniec świata, że to, że nam się tym razem nie udało, nie znaczy, że nie uda nam się kolejnym razem. Takie podejście powoduje to, że właśnie się uczymy, że jeżeli przyjrzy, przy, przyglądamy się temu, co mogliśmy zrobić lepiej, co mogliśmy zrobić inaczej, pozwalamy sobie na to, żeby popatrzeć na to z, takie, z, tak, z takim przeświadczeniem, jeszcze nie tym razem, ale przy kolejnym razie już pójdzie mi lepiej, a przy następnym jeszcze lepiej. Więc jeżeli będę powtarzał próby, pod warunkiem, że będę wyciągał wnioski z każdej z tych prób, to będzie lepiej.
Jeszcze przychodzi mi na myśl w odniesieniu właśnie do tego cytatu taka refleksja, że teraz, kiedy jesteśmy zamknięci w domach, kiedy nie możemy wychodzić na zewnątrz, kiedy nie mamy takiej możliwości, żeby jakby czerpać naukę z zewnątrz, <laughs> to bardzo, myślę, takie pożyteczne dla każdego z nas byłoby spojrzenie w głąb samego siebie. Żebyśmy wykorzystali ten czas na poznanie samych siebie, żebyśmy przyjrzeli się swoim mocnym stronom, swoim talentom, ale także takim obszarom, które wymagają pewnego doskonalenia. I żebyśmy się zastanowili, jak możemy wykorzystać te nasze pozytywy w sposób, który może przynieść jeszcze większą wartość dla nas samych, ale także dla innych. W jaki, jakich warunków potrzebujemy, jak możemy te warunki wykreować, żeby właśnie te nasze talenty mogły ujrzeć światło dzienne i żeby mogły wypłynąć z korzyścią dla nas samych, ale także dla, dla innych. Możemy się zastanowić właśnie nad tymi obszarami, które wymagają doskonalenia i podjąć pracę nad nimi. Możemy się także przyjrzeć swoim przekonaniom, swoim takim myślom na temat różnych aspektów dotyczących nas samych, ale także tego, jak podchodzimy do, do rzeczy, które, które nas otaczają. I dzięki temu możemy jakby zbudować większą świadomość samych siebie, zobaczyć, gdzie być może potrzebujemy dokonać zmiany, żebyśmy mogli inaczej funkcjonować. Pamiętacie, we wcześniejszych, we wcześniejszych rozważaniach była mowa o tym, że bardzo ważne jest to, jak, jak myślimy o różnych rzeczach, jak, jakie mamy odniesienia do pewnych rzeczy. I jeżeli te nasze myśli czy przekonania nam nie służą i nas ograniczają, to może czas najwyższy sobie zdać z tego sprawę i spróbować te negatywne przekonania przełożyć na coś bardziej pozytywnego. Dokonać pewnej zmiany w schemacie myślenia. A to może nam pomóc w dokonaniu pewnej zmiany w sobie i wtedy możemy być może widzieć lepsze rezultaty związane z tym, co, co nas dotyka.
Żaden wiek <laughs> nie jest wiekiem ograniczającym uczenie się, więc myślę, że fajnie byłoby, gdybyśmy takie myślenie o tym, a ja już skończyłam tyle szkół, skończyłam tyle kursów, już swoje przeżyłam, więc mam swoje doświadczenia, już nie potrzebuję więcej się uczyć, odłożyli do lamusa. Każdego dnia możemy się nauczyć czegoś nowego. Możemy uczyć się z obserwacji innych. Możemy uczyć się z takiej wewnętrznej, świadomej obserwacji tego, co sami robimy. Życzę każdemu, żeby każdy dzień był pełen różnych doświadczeń, z których możemy się uczyć, żebyśmy umieli czerpać z tych lekcji i żeby te lekcje nie szły na marne. Mam nadzieję, że dzisiejszy dzień będzie też pełen okazji do nauki i że te nauk- ta nauka, którą dzisiaj będziecie być może mogli wyciągnąć, przyniesie Wam wiele dobrego. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia jutro.